Korpus Wsparcia Seniora to jeden z projektów, które prowadzi Świdnicki Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Jednym z jego elementów w 2023 roku była dostępna dla seniorów opaska bezpieczeństwa, w telewizyjnym dopowiedzeniu opaska ratująca życie. W rozmowach chcemy pokazać, jak ona działa w indywidualnych historiach. Zapraszamy na przypadek Krystyny. Od jak dawna ma Pani tę teleopaskę?
Tą opaskę mam chyba z 1,5 roku, tak dokładnie nie powiem, bo moja głowa już nie kontaktuje tak dokładnie, ale na pewno z 1,5 roku minimum, jak mam tą opaskę.
I proszę powiedzieć, czy ona Pani sprawia trudność w obsłudze, w zakładaniu, czy też w tym, że trzeba ją ładować, bo jest to elektroniczne urządzenie?
Ona nie sprawia mi żadnej trudności, bo jest do nowego urządzenia dołączona instrukcja obsługi. Kolorowo są zaznaczone paski, jak urządzenie się wyłączy, że trzeba ładować. Ładowarka do niego jest, bardzo ładnie się ładuje, dosyć długo się ładuje, około 2 godziny. Urządzenie mnie informuje, że są baterie słabe, proszę ładować urządzenie. No to ja włączam, ładuję, 2 godziny się naładuje, urządzenie mówi, urządzenie naładowane. I ja wtedy wyłączam już z tego,
To ładowanie.
z ładowania i zakładam na lewą rękę. Na lewej ręce od początku noszę dzień i noc to urządzenie.
Proszę mi powiedzieć, czy zdarzyło się tak, że to urządzenie pomogło Pani w życiu, w jakimś wypadku, w jakimś niebezpiecznym zdarzeniu?
Tak, pomogło mi w bieżącym roku. Prawdopodobnie to było w lipcu i w nocy. Ja mieszkam na takim parterze w nowym budownictwie, bo już dawno z mężem zamieniliśmy mieszkanie z 4. piętra na parter, bo zdawaliśmy sobie sprawę, że będziemy mieli kłopoty z chodzeniem na 4. piętro. Było lato, drzwi balkonowe otwarte, 2:00 w nocy, spadłam z łóżka. Miałam urządzenie na ręku, ale drugą ręką mogłam dosięgnąć do urządzenia. Nacisnęłam na SOS, zgłosili się natychmiast z tej firmy ludzie, a konkretnie jakiś pan. I pani Krystyno, co się stało? Leżę na podłodze, spadłam z łóżka, nie mogę się w ogóle podnieść. A czy pani może się trochę chociaż podnieść? Nie mogę w ogóle się, tak jak upadłam, tak leżę i potrzebuję pomocy, żeby mnie ktoś podniósł z tej podłogi.
Ten pan ode mnie powiedział, że za chwilę zadzwoni, organizuje pomoc dla mnie. Ale za chwilę zadzwonił i pytał się o drzwi wejściowe z klatki schodowej. No to były zamknięte na klucz. Ja mówię, ja mieszkam na parterze nisko, to można przez balkon chyba do mnie przyjść, bo drzwi balkonowe otwarte, lato, upał jest. No i to ten pan mnie zawiadomił za chwilę, że już jedzie do mnie pomoc. Że jedzie tak, pogotowie, policja, czekaj, trzy i straż miejska. I te trzy...
Straż Miejska czy Straż Pożarna z drabiną?
O, może straż pożarna, przepraszam, może straż pożarna, tak. W każdym razie trzy instytucje przyjechały mi na pomoc i to wszystko w sumie trwało pół godziny. Jeden z tych strażaków wszedł przez balkon i poszedł, otworzył drzwi w przedpokoju, pogotowie, weszli panowie z pogotowia i z tej straży, i z policji. No i podnieśli mnie, w trzech panów mnie wziął pod pachy, postawili na nogi. Ja podeszłam i usiadłam tak jak teraz na tym fotelu, a łóżko mam tu. I już mogłam normalnie stąd wstać, ale jak upadnę na podłogę, to nie podniosę się za nic. Potrzebuję wtedy pomocy. Także nie musieli panowie wybijać szyby z balkonu. Natomiast była taka, i to już ja taką uwagę zgłosiłam, że do tego urządzenia, jak dostałam pierwszy raz, został podany numer telefonu opiekunki z MOPS-u. I ta firma w nocy, jak mi była potrzebna ich pomoc, zadzwonili do tej pani, że ona ma klucz. Ale ona już się u mnie pół roku wcześniej zwolniła, bo była chora, poszła na zwolnienie i klucz mi oddała. I ta firma no nie ma już innej osoby, do kogo by mogła, bo teraz załatwiłam z inną sąsiadką, która mieszka, ja pod numerem 2 mieszkania, od numerem 1 ona mieszka. Zgodziła się wziąć ten klucz, gdyby się w nocy coś stało, no bo latem drzwi balkonowe otwarte, ale zimą.
Czyli
Także byłam zbulwersowana, że w ciągu pół godziny trzy instytucje przyjechały i natychmiast miałam pomoc.
Ale pozytywnie zbulwersowana.
No pozytywnie w ogóle jestem do dzisiaj w szoku, że takiej pomocy można uzyskać.
Ale właśnie chciałam zapytać, czy w związku z tym czuje się Pani bezpieczniej w swoim życiu?
Czuję się bezpiecznie, jak mam teraz tą opaskę. Właśnie od piątku minionego czuję się mniej bezpiecznie, bo wysiadło, urządzenie wysiadło. Nie ma zasięgu tutaj w tej chwili.
Ponoć tutaj słaby zasięg.
To jest całe... No to już, bo tak jestem przyzwyczajona, że nie myślę, że ta pomoc może być natychmiast, jak mam opaskę, no ale teraz jej nie mam.
Z powodu braku zasięgu. To jestem znowu, bo dlaczego jestem zbulwersowana pozytywnie? 2 lata temu w nocy źle się poczułam, bo ja choruję już od dawna na nadciśnienie i na cukrzycę. I była godzina 23, 2 lata temu w nocy, no gdzieś koło północy. Zadzwoniłam po pogotowie, bo miałam ciśnienie 220 na 100, to już było bardzo wysokie. Przyjechało pogotowie, to mnie ochrzanili. Że co ja sobie wyobrażam, że ja wołam pogotowie, tam może ktoś umiera, a do mnie nie potrzeba. Ja mówię, proszę pana, mam 80 wtedy, 3 lata. Po raz pierwszy w życiu zadzwoniłam po pogotowie, które przyjechało i mnie ochrzania. To takie miałam zdarzenie, także tutaj jestem naprawdę zaskoczona, że tak szybko można uzyskać porządną pomoc. No po prostu naprawdę super, super.
A czy dzisiaj sobie pani przypomina, dlaczego w ogóle pani spadła?
Źle się położyłam na łóżku, ja nie śpię w ogóle na lewym boku, tylko na prawym, a coś mi się zachciało, że się położyłam na lewym boku. Ale bo mam problem, ja mam łóżko takie szpitalne, podnoszone, o, do góry, na dół, nie ma problemu. Położyłam się na lewym boku i próbowałam z tego lewego boku w tamtą stronę odwrócić się na prawą stronę, żeby mieć dojście do tego. Jak się obracałam na prawą stronę, to spadłam z łóżka.
Zabrakło tego łóżka.
Zabrakło, tak, zabrakło. No i to była moja wina po prostu. Nie przemyślałam, no w nocy człowiek też jest taki niedobudzony kompletnie. I źle zrobiłam, bo żebym spała, no to ja teraz śpię od tamtej pory, nigdy mnie tam kusi na lewą, to nie, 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 ja tu, bo tutaj nawet w nocy tego fotela się złapię, jak wstaję, a tam nie miałam się czego złapać i wpadłam prosto tak pod to łóżko, no nie, tak bokiem.
Gdyby miała pani polecić takie urządzenie ludziom starszym, schorowanym, takim, które wiedzą, że czasem będą mogły spróbować, potrzebować pomocy, skorzystać, to co by im pani powiedziała?
Skorzystać. Żeby się nie wahali, tylko brali to urządzenie. Tym bardziej, że to urządzenie przecież ich nic nie kosztuje. Jeżeli chodzi o nasze miasto, to dowiedziałam się, że miasto zakupiło, czy co tam opłaca te opaski. Ja mam siostrę w Świnoujściu mieszka, to ona ode mnie usłyszała, że w ogóle taka opaska istnieje. U nich miasto nie załatwiło czegoś takiego, a podobne choroby ma jak ja.
I niestety nie ma tak dobrze jak ja, że nie ma tej opaski. Z tego jaki jest wniosek? Taki, że nasze miasto stanęło na wysokości zadania, że załatwiło te opaski i wszystkim ludziom starszym polecam, jak tylko mają dostęp, żeby ktoś im zaproponował tą opaskę, żeby brali, bo naprawdę pomoc jest natychmiastowa. Tak jak powiedziałam.
Dziękuję Pani uprzejmie.